Wisła Kraków została upokorzona. Rywal zdobył im gola, leżąc na murawie i na pewno w Ekstraklasie ich nie zobaczymy. Piłkarz Manchester United miał wyżywać się nad swoją dziewczyną w Brazylii, tylko że tego samego dnia reprezentował klub w ligowym meczu. Karim Benzema oficjalnie w Al Ittihad, a przedstawiciele tego klubu finalizują porozumienie z N'Golo Kante. FC Barcelona rozegrała sparing z Vissel Kobe. Bayern Monachium chce kasę za Juliana Nagelsmanna. HSV znów nie awansuje do Bundesligi. Reprezentacja kobiet USA przegrała 12-0. Obywatele włączają się do walki o Leo Messiego, a Sławomir Peszko zakończył karierę. Siemano, ja jestem Mateusz, witam Was i zapraszam na dzisiejszy film. Dzisiaj wieczorem odbędzie się finał Ligi Konferencji Europy. Fiorentina zmierzy się z West Hamem United. Dajcie na dole w komentarzu znać, kto waszym zdaniem wygra, a ja osoby pełnoletnie zachęcam do skorzystania z promocji od BETFAN. Ona nazywa się bonus 200% i polega na tym, że wpłacacie na przykład 150 zł, a możecie zagrać za 450. Pełny regulamin i szczegóły promocji macie na dole w opisie filmu. Mi osobiście wydaje się, że West Ham z tego meczu wyjdzie zwycięsko i to na nich postawiłem. Życzę Wam udanego dnia i zapraszam do oglądania. Karim Benzema oficjalnie został zaprezentowany jako nowy zawodnik Al Ittihad. Podpisał umowę do 2026 roku, a za jeden sezon ma zarabiać nawet 200 milionów euro. Wynika z tego, że słowa CR7 o tym, że saudyjska liga niedługo będzie porównywalna z najlepszymi europejskimi ligami, wcale aż tak mocno nie była oderwana od rzeczywistości i możemy sądzić, że w najbliższych latach będziemy obserwować wielkie zmiany w światowym futbolu. W każdym razie transfer Benzemy do Arabii Saudyjskiej znacząco podbija prestiż tamtejszej ligi, a do tego wydaje mi się, że Karim Benzema jest w lepszej dyspozycji niż Cristiano Ronaldo i naprawdę będzie miał wiele do zaoferowania, szczególnie w postaci bramek. Co więcej, to trenerem Al Ittihad jest Nuno Espirito Santo, który pracował w Premier League, a dokładnie to w Wolverhampton oraz Tottenhamie, ale jego przygoda z kogutami była krótka i zdecydowanie nieudana. Okazuje się, że nie tylko Karim Benzema ma grać w Al Ittihad, ale i N'Golo Kante. Po tym zawodniku bym się takiego wyboru nie spodziewał, ale jego umowa z The Blues wygasa z końcem tego sezonu, a przedstawiciele Al Ittihad są już w Londynie i prowadzą rozmowy z piłkarzem i jego przedstawicielami. Transfer będzie darmowy, ale wynagrodzenie francuskiego pomocnika jest gigantyczne. Ma podpisać umowę do 2025 roku, czyli na 2 lata, a za jeden sezon zainkasować 100 milionów euro. Z tego wynika, że w tym momencie możemy już tylko czekać na potwierdzenie tych informacji. Kolejny piłkarz Manchester United ma poważne problemy. Po głośnej aferze z Masonem Greenwoodem tym razem trafiło na Antonego. Jego była dziewczyna Gabriela Cavallini udała się na policję w São Paulo i powiedziała policjantom, że została pobita oraz otrzymywała groźby Od swojego byłego partnera, czyli właśnie Antonego. Miała przedstawiać dowody, a ta cała patologiczna sytuacja działa się przez rok. Policjantom miała powiedzieć, że ostatni raz została zaatakowana 20 maja tego roku. No i teraz najciekawsze, bo Manchester United tego dnia rozgrywał wyjazdowy pojedynek z Bournemouth, a Antony 86 minut tej rywalizacji spędził na boisku. Sprawdziłem jeszcze media społecznościowe klubu i 19 maja dodali wideo na Instagrama, gdzie widać Antonego, jak trenuje. Klub w tej sprawie nie wydał jeszcze oficjalnego komunikatu. Wisła Kraków o powrót do Ekstraklasy musi jeszcze powalczyć w kolejnym sezonie, bo w tym na pewno nie awansują. Wczoraj przegrali półfinał baraży z Puszczą Niepołomice 4-1, a rywal, można śmiało powiedzieć, po prostu ich upokorzył. W doliczonym czasie gry ekipa z Krakowa straciła dwie bramki, a ich autorem był Lucjan Klisiewicz. W każdym przypadku Wisła straciła bramkę na własne życzenie po błędach obrońców, a Lucjan gola na 4-1 zdobywał uderzeniem leżąc na ziemi, ponieważ piłkarz Wisły odpuścił sobie krycie, bo myślał, że arbiter przerwał grę. FC Barcelona udała się do Japonii na pojedynek z Vissel Kobe. Mecz sparingowy był zarazem ostatnim spotkaniem Iniesty w koszulce tego japońskiego klubu, a że mógł on zagrać z FC Barceloną w tak ważnym pojedynku, to lepszej okazji na pożegnanie już nie było. Co prawda jak na razie było to takie symboliczne pożegnanie, bo ostatni mecz będzie miał okazję zagrać jeszcze w lipcu. W każdym razie Duma Katalonii wygrała 2-0 po bramkach zdobytych w pierwszej połowie za sprawą Franka Kessie oraz Erika Garcii. Iniesta boisko opuścił w 80. minucie meczu przy owacji publiczności. Natomiast Robert Lewandowski zagrał od samego początku, ale był obecny na zielonej murawie tylko w pierwszej części meczu. Choć Bayern Monachium zastąpił Juliana Nagelsmanna Thomasem Tuchelem, to dalej ma on zobowiązania z monachijskim klubem, które to sprawiają, że podjęcie nowej pracy w innej drużynie jest stanowczo utrudnione. Aby Julian Nagelsmann mógł podpisać umowę np. z Paris Saint-Germain, które jest zainteresowane jego usługami, to klub z Paryża musiałby zapłacić Gwieździe Południa nawet 10 milionów euro za taką możliwość. Gwiazda Południa chce odzyskać część pieniędzy za zapłacone odszkodowanie Nagelsmannowi. Piąty rok z rzędu piłkarze HSV wystąpili w barażach o powrót do Bundesligi i każdy z nich przegrali. W tym sezonie powtórzyła się ta sytuacja, a na ich drodze do awansu stanęło VfB Stuttgart, które wygrało pierwszy pojedynek 3-0, a w meczu rewanżowym również nie dali szans rywalom, pokonując ich 3-1. W 64. minucie meczu rewanżowego bramkarz HSV popełnił karygodny błąd, skiksował i nie podał piłki do kolegi, tylko do rywala, który to ją wpakował do kompletnie pustej bramki. Kto wie, może do 6 razy sztuka i wtedy HSV powróci do Bundesligi.
W miniony weekend odbyło się wydarzenie o nazwie The Soccer Tournament w Karolinie Północnej, w której to udział wzięła reprezentacja kobiet Stanów Zjednoczonych, a one w tym momencie są mistrzyniami świata z tego powodu, że w meczu finałowym w roku 2019 wygrali z Holandią. Cały turniej był rozgrywany w drużynach siedmioosobowych na mniejszym boisku. Zwycięzca tych zawodów mógł zgarnąć wielką nagrodę, bo aż $1 000 000, a reprezentacja kobiet USA miała naprawdę niemałego pecha. Niestety natrafili na angielską drużynę Wrexham, która była złożona z samych mężczyzn. I co więcej, to w tym momencie występują na piątym poziomie rozgrywkowym na Wyspach. Reprezentacja kobiet USA nie miała najmniejszych szans. Przegrała ten mecz 12-0. Nikt nie jest jeszcze pewny, gdzie Leo Messi będzie kontynuował swoją karierę. Wyraził chęć powrotu do FC Barcelony, co zostało potwierdzone przez jego ojca. Aczkolwiek Duma Katalonii nadal pracuje nad stworzeniem odpowiednich warunków stricte tych finansowych, ponieważ one dalej nie zostały spełnione i uniemożliwiają ponowne podpisanie umowy z Argentyńczykiem. Inter Miami oraz Al Hilal również złożyły oferty Messiemu, a Al Hilal kusi go dwuletnim kontraktem o wartości ponad miliarda euro. To jest wynagrodzenie, które w żadnym innym miejscu na świecie jest po prostu nieosiągalne. Aczkolwiek dziennik AS podaje, że za Lionelem Messim oglądają się również inne kluby, ale o dziwo to chodzi o drużyny z Europy. Jednak nie podano konkretnych nazw, więc nie wiadomo, o kim mowa. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to Manchester City i Pep Guardiola, który może zabiegać o jego zakontraktowanie. No chyba w tym momencie w Europie nie ma innego klubu oprócz Barcelony i obywateli, jeżeli chodzi o możliwość zakontraktowania właśnie Leo Messiego. A co wy uważacie na ten temat? Dajcie znać na dole w komentarzu. Niestety mam też dla Was taką smutną wiadomość. Chodzi o to, że były reprezentant Polski i gwiazda Ekstraklasy Sławomir Peszko zakończył karierę. Taką decyzję ogłosił w poniedziałek wieczorem na antenie kanału sportowego. Ten sezon jest moim ostatnim Wieczystej Kraków. Nie przedłużę kontraktu też ze względu na zdrowie. Coś się kończy, ale też coś zaczyna. Właśnie otwieram TikToka i zobaczycie, co tam się będzie działo. Tam zaraz wejdą pierwsze filmiki. Dopiero się uczę. Przyjdzie czas na podziękowania. Planuję zrobić jakiś evencik. Dokładnie to na boisku w koszulce reprezentacji Polski spędził 1723 minuty. 268 to liczba meczów na boiskach Ekstraklasy. Poza tym to brał udział w mundialu w roku 2018, a także na Euro 2016. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Najważniejsze spotkanie to oczywiście finał Ligi Konferencji Europy pomiędzy Fiorentiną a West Hamem United. Wydaje mi się, że pojedynek będzie wyrównany, ale ostatecznie to piłkarze Davida Moyesa wyjdą z tego meczu zwycięsko. W barażach o awans do pierwszej ligi powalczy Stomil Olsztyn z Wisłą Puławy, a Kotwica Kołobrzeg stanie do rywalizacji z Motorem Lublin. Natomiast finał barażu jest zaplanowany na 11 czerwca o godzinie 15:30. Aleksander podesłał ekipę Czarni Lniano. Oni występują w klasie B i zajmują drugą pozycję w tabeli. W ostatnim meczu tego sezonu zagrają z drużyną Tor Laskowice Pomorskie już 10 czerwca o godzinie 15.
Dominik napisał w sprawie drużyny Zjednoczeni Kaczory. 11 czerwca o godzinie 16 zagrają z drużyną GTS Lipka i mają szansę, aby wskoczyć nawet na drugą pozycję w tabeli. Muszą jednak wygrać swój pojedynek, a do tego liczyć na porażkę klubu Błyskawica Nieżychowo z drużyną Naprzód Stara Wiśniewka. Na dziś to koniec, dziękuję, że oglądaliście do samego końca. Koniecznie ocencie ten film i subskrybujcie kanał, aby nic Was nie ominęło. Pamiętajcie o promocji od BETFAN, szczegóły na dole w opisie. Jeszcze raz życzę Wam miłego, udanego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!